Dzień dobry.
Dzień dobry.
Siemaneczko.
Witam serdecznie, ja jestem Edward.
Dzień dobry.
Witam, witam wszystkich.
Siemaneczko.
500 złotych.
Witamy was na
3000 dukatów.
Jesteśmy na 10K.
GSPS Dzieciom 2021.
17 315 złotych.
Ah, spaghetti. Ah, ravioli. Ah, mamma mia.
Wstawaj! Halo? Wstawaj, młody!
Nie chce mi się.
Ale dzieciom trzeba pomóc!
Dzieciom trzeba pomóc. Ja zawsze staję na czas.
To jest moje ulubiony moment tej gry, to jest po prostu rzecz, na którą zawsze wyczekuję podczas robienia runów, nigdy mi się to nie nudzi. Potrzebuję materaca, co zrobimy?
Dude, you gotta get off.
Mamy łóżko. Co znaczy zaokrąglenie sekund? Miał być, że...
Right on. How about a triple heel flip?
Czekaj,
Było, że mam skoczyć?
Second round! O Boże!
O Jezu!
Zaokrąglenie sekund to second
Aż mnie zabolało.
No cześć. Tu jest Kangurek KO, zaokrąglanie sekund.
Jestem fanem Yakuzy, więc zagramy dzisiaj członkiem klanu Amon. Będzie to Gaz.
Cześć, tutaj Krzywy i będę dla was speedrunował, będę wam pokazywał speedrun gry GTA, <laughs> co ja mówię, Hitman 4 Krwawa Forsa.
A pamiętajcie, jak to Bosman z GTA, <laughs> co ja gadam GTA, z Kangurka KO2 powiedział 3000 dukatów albo spadaj, więc mam nadzieję, że wszyscy tutaj wpłacą te 3000 dukatów. Na wspólnymi siłami się uda.
Jak widać, mamy opcję wyjścia. Niestety nie mogę tego jeszcze zrobić.
Skip może zająć od powiedzmy 5 sekund, za pierwszym razem może się udać, a może to również trwać z 5 minut, 10, 15. Naprawdę nie spodziewajcie się cudów, ale mam nadzieję, że nie zajmie to więcej niż 2 minuty. Zobaczymy, ile mi to za... <laughs> Tego się bałem, że za pierwszym razem się uda. Niestety. No, co zrobić?
I tak, jeżeli nałożymy dwa Spiderboty na siebie i zaczniemy spamować X, to będzie jeden atak z ataków Spiderbota i zada to wielkie obrażenia.
I koniec.
Czas! Zaraz, co? <laughs> Świetnie.
Przedstawiamy raport specjalny dla wiadomości Capital City. Dziś Capital City pogrążyło się w chaosie. Miasto rozrywane jest przez przemoc, a na ulicach tłoczą się uciekający w popłochu mieszkańcy. Prezydent został zmuszony do skrócenia wizyty i zabrany w bezpieczne miejsce przez silnie opancerzonych komandosów z oddziału Żmii. Żmije były krytykowane za taktykę ciężkiej ręki. Uważa się, że potrafią oni być równie brutalni jak przestępcy, których łapią. Czy zechciałby pan odpowiedzieć na ten zarzut, sir?
Żmije przejęły kontrolę.
Słucham?
Wasza niekompetentna policja i rząd zostają właśnie usunięci dla waszego własnego dobra.
Co? Atakują prezydenta!
Cześć Poker, słuchaj, wiesz, co jest następne w harmonogramie?
Kadziu, jag förstår inte.
Jezus Maria, on jest znowu w swoim żywiole, nie ma rady. Dobra, moment. Poker! Ved du vad som är nästa?
Nej, vad är det?
Svenska Klassiker!
To nie mówisz! Idziemy oglądać!
No przecież!
Siemaneczko, albo mówiąc już tematycznie, Joger Magentikali, a to jest Svenska Klasika.
Kolekcja klasyki. Najchętniej kupowane gry komputerowe w Polsce. Polecam i pozdrawiam. Piotr Fronczewski. I warto też nadmienić, że w tym momencie w związku z Svenska Klassiker każda donacja będzie czytana za pierwszym razem po polsku, a za drugim razem po szwedzku. Także szwedzka wersja występuje właśnie teraz. Klassiska samlingen, de mest köpta dataspelen i Polen. Jag rekommenderar och hälsar. Piotr Fronczewski. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smäcker, med motståndet vi läcker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota, springer ut och kryper och motståndet vi slipper. Dansa med oss, klappa era händer, gör som vi gör, ta några steg åt vänster, lyssna och lär, missa inte chansen, nu är vi här med karamelldansen. Du, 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 oh, oh. Dobra. Mamy kolejną donację od Pokera na kwotę 5 zł, który mówi 6300 zł, przecież to będzie z 14 tysięcy szwedzkich koron. 6300 złotych? Det kommer att vara ungefär 14 000 svenska kronor.
I bum.
Franzu kazał przekazać, że chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto. Franzu befallde att förmedla att poängen inte är att falla i leran.
Cześć i witajcie. Jeśli lubicie szybkie wyścigi, niesamowitą grafikę i piękne samochody, to źle trafiliście, bo organizujemy dzisiaj wyścig w Malucha Racer na wersji 1.5. W sensie...
Sorry, że ci przerwę, ale nie wiem, czy ktoś w ogóle zauważył, ale po prawej jest tutaj napisane morda, patrzcie tutaj. O, na szybko mogę wam pokazać.
Tak, piękne, piękne, piękne graffiti, które bardzo łatwo, łatwo przeoczyć. Także jeśli AI zdecyduje się nas zaatakować w jakiś śmieszny sposób na rynku drugim, to przynajmniej będzie to zabawnie wyglądać, ale myślę, że można kogoś w tej chwili... Co ja robię?
Co ty robisz, Vortex? Nie tędy!
Panie Vortexie, nie!
Właśnie a propos tych kolizji z przeciwnikami.
O nie, zaczyna się.
Piotrunia, jeśli ktoś jest.
Nie, biją mnie. Widzieliście to? Zielony maluch mi w ścianę wleciał.
I nieważne, czy gramy od początku, czy od końca, rynek zawsze jest na samym środku i What the fuck?
Użytkownik Zio wysyła nam 100 zł
O!
O!
z komentarzem Vortex, kto za tobą stoi.
Jezus Maria.
I zbliżamy się do portu i patrzcie teraz, co się dzieje.
Chyba teraz jest...
To jest najdziwniejsza sytuacja. Podbija mi malucha dosłownie na 2 sekundy i mogę wtedy jechać dalej.
Tak, to jest... Do wszystkich samochodów teraz zamontowali zawieszenie hydropneumatyczne. Tylko tam chociaż ta ścieżka, to, że ta ścieżka ma trochę więcej gripu ma sens, bo przynajmniej różni się kolorem, nie wiem, może jest trochę bardziej utwardzona niż jakiś głupi trawnik. I czas będzie za dwa checkpointy.
Skończyłem.
Piotrunio już skończył i czas.
Tak, już skończyłem wyścig.
I crash gry.
O. Okej. No, gra skraszowała.
Zdarzył się i ksenonauty moment, skończyło mi się paliwo akurat gdy chciałem walczyć i musiałem się wycofać.
Mogę wskoczyć jeszcze na chwilę?
Oczywiście, mamy mnóstwo czasu.
O mój Boże, nie! Nie! Naprawdę na maratonie? O nie, ja... O, moment. O nie. Chryste, panie. O nie.
I mamy drugiego crasha.
<laughs> Byłem zajęty wyciszaniem się, ale tak.
Spoko, mi gra skraszowała w tym momencie, więc masz dużo czasu.
Właśnie.
Dobra. Zgodnie z moimi obliczeniami jestem na żywo. W takim razie... Dobry. Mój ulubiony sposób na zabicie kosmity jest na bombę. Kapitana bombę. Aby mieć pewność, że nie spudujemy, lufę karabinu wpychamy kosmicie w twarz i naciskamy spust.
Dostaliśmy donata, wielkiego donata od Ramena w wysokości 266 zł z komentarzem Ciri Dowora, czy to już 50k? Tak, słuchajcie, osiągnęliśmy to. Ze wszystkich eventów do tej pory zebraliśmy łącznie ponad 50 tysięcy złotych, więc po prostu no jesteśmy zajebiści, tyle wam powiem.
A w każdym razie, no po prostu trzeba z nimi zagrać w prostą grę o nazwie Ja strzelam, ty giniesz. Zasady są proste, ja strzelam, ty giniesz. Technicznie gotowy z czasomierzem? To nieistotne. 3, 2, 1, jazda! Albo wiecie co? Nie, nie jazda. Boli mnie głowa, wiecie jak to jest. Dobra, następna trasa. Nie, nie następna trasa. Zostawiłem pieczęć w piekarniku. Dobra, jedziemy dalej. No i elegancko, ta trasa jest dobra. Ta trasa jest najprostsza jeszcze pod innym względem. Jest najbardziej płaska. Jest płaska niczym ziemia. Oczywiście żartowałem, ziemia nie jest płaska. Nie jest też okrągła. Nie jest też eliptyczna. Ziemia ma kształt prostokąta z narysowaną mapą Myrtany. To jest świat Goticzka i jak cię można tego spodziewać po Goticzku? Można w linii prostej pójść od razu do ostatniego bossa i wysprzęglić mu w zęby tak długo, aż wyżyga napisy końcowe. Gwóźdź główny programu. Nauczę cię teraz, jak robić interesy na Magalanie. Krok pierwszy, bierzesz. Krok drugi, zajeżdżasz do typa. Krok trzeci, mówisz... Krok trzeci mówisz do niego... No, klik, klik. Siema, poproszę te wszystkie drogie towary. Nie ma sprawy, dawaj kasę. Zapłacę później. Okej, wiesz co, zmieniłem zdanie. Oddaję towary. Okej, ale ja chcę z powrotem kasę. Okej. I tak oto stałem się bogatym facetem.
Nie, zaraz, co?
Zobacz, nagle znikąd mam 38 tych.
Mam nadzieję, że nie spadnę na sam dół świątyni. To mi się zdarzało już parę razy i to się stanie, jak skoczy się w jedną albo w drugą stronę za mocno, ale nie pamiętam w którą i to jest problem. Spróbujemy. No pewnie, no pewnie. No pewnie, że jak powiedziałem, że jak to się może stać, to to się stało.
Okej. I tutaj mamy ostatnią fazę. Diabeł się popłakał, rzuca na nas cipy.
Dobra, dawaj, dawaj, jedziesz, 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 dawaj, szybciej, szybciej!
O, dzieci.
Characters, żeby ten spadł w dziurę i po prostu run ci całkiem się kruszy.
Jak widzimy, dla bezpieczeństwa lepiej było zmienić postać.
Droggle Jug.
Chciałem się poklepać po pleckach, że przy okazji nie wiem, czy ktokolwiek zauważył, ale ta gra była cała zielona od początku przez pierwsze 20 minut i w momencie, kiedy się kapnąłem. Chodziło o to, że kabel, który wchodził do mojej Avermedii, która to przechwytywała, nie do końca łączył. Była zielona, ja pomyślałem, Jezus, czy ja mogę coś z tym zrobić, bo wiedziałem, że będzie kłopocik. I udało mi się zrobić to i nawet post na Facebooka poszedł z zieloną Trauma Center, ale i wiedziałem, co się dzieje, że ten kabel po prostu nie łączy, jak się go dotknie, to już pójdzie i wlazłem tam, trzymając kartkę, nie ma mnie tu, grajcie dalej. Przeszedłem pod kamerką, zasłoniłem im tylko na chwilę.
Sensor i przez to prawie zepsuliśmy operację, ale mniejsza z tym.
Tak, ale no starałem się tak, żeby ludzie mnie nie zobaczyli i to był taki jakby Splinter Cell i mi się udało.
I Psychotropy wpłaca 5 zł z załączonym komentarzem. Zaczynam zeszłoroczną tradycję w zgadywaniu cytatów z książki. Tym razem to nie Zakon Feniksa. Powinna zrobić wywiad ze... mruknął ponuro. Już on by jej dostarczył mięsa do artykułu na mój. Łamie wszystkie przepisy od czasu, gdy pojawił się w tej szkole. Kurwa, czy ja to źle czytam? Czy ja powinienem w tych miejscach...
Dobra, ja się z wami żegnam. To było Destruction Derby 2. Niezłe lanie, dobre spanie. Jestem już zdjęty z...
Okej. I czytający nasz kolega Franzu ma coś może do powiedzenia przy okazji?
Oczywiście, przede wszystkim pozdrawiam mojego dostawcę.
A ze mną jest pan PSW. I witamy was w grze Pursuit Force Extreme Justice. Także chyba możemy bez zbędnej zwłoki.
Ej, uważaj!
Ups. To się zdarza, akurat ten crash się zdarza dosyć rzadko, no ale spokojnie już wracamy.
O to już. Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie na ostatnim ranie dzisiejszego dnia.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór nawet. Czemu ja się tak nie przedstawiłem, jak zawsze się przedstawiam? Ja jestem Kadzik, to jest mój gorszy. Wiecie, jaki jest jednym z generałów Dzikiego Gonu. Wypijam potkę i trzymajcie kciuki, bo ta walka jest trudna.
A ja powiem pozdro dla kumatych, Łysa Góra.
No, czyli tym razem. Jak go mocno szybko atakuje, to jest szansa, że go zestanlokuję. No, nie udało się. Jeszcze nie mówię, że save'a nie zrobiłem save'a.
Ajajaj, not like this.
Czytam ten wcześniejszy, co może się stać?
Go zestagerować. Nieważne jakiego ataku byśmy użyli, nie jesteśmy w stanie przerwać animacji. Więc dostawanie obrażeń z powrotem jest tak naprawdę pewne.
Mhm.
Mogę wcinać?
Jasne, dawaj.
Bo dostaliśmy 1101 zł od Kropek Nienawiści. Zobaczyłem to, jak on z tej ściany wyrwał, widziałem tę kwotę i aż oczy od głowy, bo teraz mamy 11 111 zł całkiem kwotą. Bardzo duża suma. Dziękujemy.
Przywitała nas piękna cutscenka. Niektórzy z Was może rozpoznają tę postać, bo jest to oczywiście nasz pokerface'owaty postać inspirowana zdjęciem z retrokącika GSPS. Jadąc autem w tym miejscu i cofając się, możemy zgliczować się w miejscu. Już nie wyjedziemy.
To my się będziemy skupiali podczas tej operacji, bo jest trudna. To jest pierwsza z tych operacji z kategorii bardzo trudne. Więc...
Tak, operacja z kategorii witam w dupie!
Dobra. Tutaj Don Rizzo ma problemy ze szczęką, to mu się czasami zdarza i oszczędzamy go wolno, puszczamy go wolno, tak? Nie dostałem żadnego update'u, więc puszczam go wolno.
No niestety nie. Opcja jest taka, że zabijamy go z...
O. Zabijamy go?
Tak.
Okej, to robię jeszcze raz, no, moja wina. Siema. No, sorry, do widzenia. Nie żyję.
Oszczędzenie Ciri i Andrzej mówi. <laughs> To teraz challenge dla Franza. Dżugemu dżugemu gokono surika kajari suigyono suigomatsu inraimatsu furaimatsu kune <laughs> ruto koroni sumoto ya burakojino burakoji pai popo pai popit popai popo no shurigan shurigan no gurindai gurindai no ponko kopino ponko kopano choi ku meinu souske. Od siebie dodam z domu Nowak. <laughs> Dziękujemy, Andrzej.
Dziękuję. Jak za pierwszy raz to nawet dobrze. Brawa, brawa, zdecydowanie.
<laughs> Dziękuję.
No, gdyby nie to, że gram, to bym klasnął, ale no gram. Także możecie pisać GSPS Club na czacie w tym momencie.
Kiedy pan Hunter po raz trzeci otwierał trumnę, sądził, że znajdzie tam lotka. Nie mylił się. Powaliło? Nie jestem szamanem. Jedyną broń, jaką mam, są lustra. Fabuła i akcja taka sama jak w jedynce i dwójce, mimo okrojonego budżetu. Teraz tylko, żeby nie przyłapał nas faraon. Dźwięk podnoszonego dukatu. Ting!
Faraon Mumia znowu rozwala cały statek 3. Akcja! Romans! Za 3000 dukatów pokażę ci wejście. Gra twórców Pingwinek Kelvin i Pingwinek Kelvin 2. Faraon Kao znowu rozwala cały statek 3.
Mi się wydaje, że mam bardzo coś ciekawego do powiedzenia, bo Train wysłał 5 zł z komentarzem: Witam wszystkich. Poszukuję osobę, która została oszukana przez Keanu Reevesa. Wierząc w jego przemowy, uwierzyłem, że Cyberpunk będzie dobrą grą. Kupowałem Cyberpunka za 200 zł. Kupiłem go za pieniądze, które miały iść na dolary do GTA Online. Wydałem łącznie 200 zł. Jestem na ten moment w plecy setki milionów online w GTA Bucksów. A teraz do sedna poszukuję osób, które dało się oszukać tak jak ja. Proszę również o wszelkie informacje o nim na PW. Będę szykował pozew zbiorowy dla pana Keanu Reevesa. Proszę o jak największy odzew. Im więcej osób dołączy do pozwu, tym lepiej. I dziękujemy bardzo.
Mamy wspaniałą donację od Ramena na 15 zł. I może przeczytam ją w całości, bo jest przepiękna. Pomyślałeś w ogóle nad tym, że to nie jest gra taka sobie, że zrobię w niej PB i mnie będą wszyscy chwalić? Weź dziecko naprawdę, jesteś jakiś psycholog, bo w przeciwieństwie do ciebie to Kao jest autorytetem dla mnie. A ty to nie wiem, czym możesz być autorytetem. Chyba takich samych jakichś słabiaków jak ty, którzy nie wiedzą, co to Polish Speedrunners i GSPS. Widać, że nie oglądasz Szybcy i Wygadani i nie chodzisz na streamy na Twitchu. Widać, nie szanujesz GSPS, to nie wiem, jak chcesz, to sobie weź swojego rana wstaw. Ciekawe, czy byś się odważył.
Z podpisem Natalia, proszę, donacja GSPS to jedyne miejsce, gdzie mnie jeszcze nie zablokowałaś. Wysłuchaj mnie, naprawdę się zmieniłem. Błagam, odpisz mi proszę. I przeznacza to na męską postać do Singles 2. Natalia, proszę odpisz. No widzicie, dogania. Może akurat odpiszę. Mr. Mary, 5 zł z komentarzem: biedna ekipo, wzywam was. Natalia nie zablokuje nas wszystkich. Dostaliśmy 5 zł od Norka z komentarzem: Natalio, odpisz, już jadę pociągiem do ciebie. I te 5 zł idzie na również męską postać do Singles 2. Natalia, proszę odpisz. Odpiszesz w końcu?
Barto z kwotą 5 zł dorzuca również na nazwisko Tomera w Nocach Any Percent z komentarzem. Dorime interimo aja pare dori.
Ameno, ameno, latire, latiremo, dorime i tak dalej.
No. Dorime.
Pozwolę sobie całego tekstu już nie śpiewać, żeby nie przedłużać.
Tum, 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 tum.
Podnosimy ławkę. I tutaj nie ma niby Hermiony, a nagle jest Hermiona. Rzuciliśmy jej w jej twarz ławką, jest idealnie.
Zrobimy nowy profil, tutaj chwilę zajmuje, dobra, więc pseudonim to będzie Zabor... Nie, żartuję. GSPS po prostu i teraz musimy jakiegoś dobrego awiatora wybrać. No to który ten? Nie, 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 nie. O, ideolo, dobra. Więc lecimy.
Słuchajcie, historia o beczce. Obiecałem, że będzie historia o beczce. To będzie historia o beczce. Moi drodzy, w tej grze jest taki, był taki projekt designer, graphic designer, on się nazywał Wojtek. No i Wojtek stworzył taką beczkę w grze. I ten projekt beczki długo czasu spędził nad tym, żeby tą beczkę tak zamodelować, ziup, ziup, ziup w jakimś programie graficznym, w Photoshopie, w Paincie czy w czym tam. No i napracował się nad tą beczką, ale chłopy z CD Projektu stwierdzili, nie stary, to ta beczka taka słaba trochę, ale wiemy, że się napracowałeś, to zrobimy taki easter egg. I ten easter egg polega na tym, że tu jest Wojtek, to jest właśnie NPC nazwany na imię Wojtka i jak się przyjrzycie gdzieś w tych cutscenkach, które tak szybko biegają, to jest beczka ta w tle, którą robił. Ta beczka, którą on tak zaprojektował, to ona jest tu w tle w tym domku, nad którą tak się męczył. To jest jedyna taka instancja, gdzie ta beczka jest w tej grze. Mam nadzieję, że wam się historyjka podobała, jest taka trochę wholesome, bo zmyśliłem ją. Ona nie jest prawdziwa. Ale no, przyznam się szczerze, że skoro jestem speedrunnerem i mam autorytet, to mam wrażenie, że brzmiałem na tyle wiarygodnie, że nawet się nie skapnęliście, że coś tu nie gra, że tak trochę nie pasuje za bardzo.
Wiecie, jaki jest problem? Wywaliło grę, o czym informowałem, że może się stać i to jest tragedia. A najgorsze jest to, że nie mogę tej gry od tak wyłączyć. Ja muszę teraz wylogować się z kompa, więc nie wiem, czy nie przerwę streama.
Wake the hell up, samurai. We've got a city to
Skanujemy Wiktora. Halo? Coś mi skaner nie chce działać. Coś się popsuło. Ups. Ta. Musimy wczytać grę. Chyba.
To może skup się na tym, bo ja mam parę tutaj donacji do przeczytania.
Nie, żeby była taka mała, bo to na Siri. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Wow, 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 co? Ej, ja to jeszcze przeżyłem?
Wow! Tak. Jeszcze stoisz na niewidzialnym tym.
Ej, to było dobre, to było dobre. Na pewno tak chciałem. A nie, zrobiłem naokoło, tak się... Wow!
Wow!
Nice, to było fajne pominięcie cutscenki. No, to właśnie tak szybko to zrobiłem.
I dobra.
Da się nie zabić. O nie! Okej, nie widzieliście tego. Drabiny nie lubię w tej grze.
To jest najlepszy, to jest ostatnia dobra gierka tego eventu, bo potem tylko jakieś ścierwo CD Projektowe. No co to za CD Projekt? Jakieś cyberpunki robi, kopie tłumaczenia do Tony Hawk'ów, a o Saints Row 2 na PC to już w ogóle nie chcę wspominać. Więc mówię, ostatnia gra eventu, bo szwedzka, więc helvete! Wyobraźcie sobie, że mam tutaj szwedzką flagę z tyłu.
Pitpo, to jest twój moment, możesz przeczytać cały blok tekstu, który dla ciebie przygotowałem, jak ja będę robił menuing.
Okej, to muszę się najpierw sam przygotować.
Tak, musisz, prawda, być przygotowany. Drugi blok, przypominam. Bo teraz jest naprawdę amerykańska komedia romantyczna, tylko masz mało czasu, bo ja już tutaj, wiesz.
Drugi blok. Szymon w garniaku jest byłym chłopem Nataszy, obecnej dziewczyny Jacka.
Psychotropego na 16 zł. Czy doktor Edgar pobierał nauki z tej gry? Wielkie dzięki i Luigi, szykuj się.
Dokładnie, doktor Oetker, ja jestem doktorem Oetkerem, a Pitpo kontroluje doktor Irene Ellis.
Okej, więc... Okej, więc to jest master jak mu tam?
Trzeba się tam dostać, wiadomo. No. Jak widać, Kao jest w wolnej chwili cosplayerem.
Mogę to zrobić. Teraz proszę zobaczyć, jaka to jest piękna piosenka, posłuchać. Ja teraz będę siedział cicho.
To wiosło jest większe od niej. Nawet ja nie jestem tak niski.
Ciężko słychać audio teraz.
W szybkim świecie, szybkie sprawy, mamy splity, mamy rany. Co się dzieje tu kangury, maluch racyr daje zury, stratem biega na bosaka, jest zadyma i jest backup. Nikt nikomu nie tłumaczy, być spróbować bez inaczej. Pa, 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 to jest speedrunów świat. Pa, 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 szybki życie, szybki świat. Są nadzieje, są prędkości, są rekordy i radości, są donacje, licytacje, na voice czacie tych widacie. Choć time losy są kosmicznie, jest tu całkiem sympatycznie. To jest speedrunów życie, zobaczycie, uwierzycie.